Siemanko, dzisiaj nagrywam mega specjalny odcinek. Znalazłem nową miejscówę i czytałem w necie, że można... Wiktor?
Stary, już prawie umiem stać na jednym palcu. Tyle zabrakło.
Stary, znalazłem nową miejscówę, gdzie można iść na urbex, ale uwaga, można tam podobno znaleźć skarb!
Oskar, nie ma miejsca urbexowego w Warszawie, w którym nas już nie było.
Wiktor! Stary.
Wszystkie miejsca widzowie znamy. Oskar, ty też już wszystkie miejsca prawie znasz. Nie ma takiego miejsca.
Stary, ale to miejsce podobno jeszcze nikt tam nie był. Kto tam był, podobno nigdy nie wrócił, to raz.
No.
I dwa, podobno jest tam jakiś skarb, stary.
Oskar. Co to za miejscówka w takim razie?
Czekaj, zaraz ci wyślę koordynaty. Wyślę ci po prostu link, dobra?
Dobra, wysyłaj.
Dobra, i poszło.
No i stary, to jest pół godziny od Warszawy, tak jak każda opuszczona miejscowa. Widzowie, powiedzcie mi, czy w moim miejscu byście coś pojechali takie miejsce, czy nie?
Stary, a co możemy lepszego dzisiaj robić niż szukać skarbu, stary, w nowym urbexie?
Stary. Możemy zamknąć się w rakiecie i znowu zrobić tam zadymioną haszkę, w sensie z maszyny dymnej oczywiście. I byłaby super.
Stary, mam pomysł.
No.
Jeśli pojedziesz tam ze mną i nie znajdziemy tego skarbu, to stawiam ci kebaba.
Dobra! Oj, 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 oj!
O, stary.
No stary, jak usłyszałem słowo kebab, to aż musiałem kwiatka zrzucić. Oczywiście widzowie, on jest sztuczny, my bardzo lubimy roślinki. Mamy psa?
Hał, hał.
Znowu przyniosł jakiegoś psa na chatę?
Nie, stary.
Oskar, wiesz, że ja bardzo nie lubię psów, a szczególnie tych zaczynających się na dziewiątkę.
Stary, weźmy tylko może jakąś łopatę, stary.
Poczekaj, bo to jest tak, jedziemy jakiś... Dobra, ja lecę, stary, za 5 minut przed wejściem do domu z rzeczami.
Dobra. Dobra. Stary, ale się obłowimy dzisiaj. Ej, słyszałeś coś?
Nie, nic nie słyszałem.
A, to pies.
Coś się... To ten pies, stary, nieistotne.
Dobra. Wziąłem łopatę, rękawice, także...
A nie wziąłeś nic?
Ale to ty będziesz kopać.
No dobra. Dobra, lecimy moją furą.
Jesteśmy już niedaleko, więc...
To prawda, jest pokazane jeszcze 5 minut drogą, ale widzowie, poza tym, że jedziemy w jakieś porąbane miejsce, gdzie w ogóle nie wierzę nic Oskarowi, to jest piękna pogoda, możemy sobie... No zobacz, jest staw, ławeczka.
Nie, no to prawda, to prawda. Mega ładny.
Ej, ktoś ma taki prywatny staw i nas nie zaprosił nigdy?
Ogólnie to jedziemy już jakieś 15 minut i cały czas, stary, jedno auto za nami jedzie ogólnie.
Jest identyczny do twojego, ale...
To prawda, jest mega podobne. Nie widać go w ogóle, nie widzę go w lusterku, nie jestem w stanie go pokazać, ale...
Daj. Stary, jeżeli ktoś nas śledzi dla zabawy, to pokażemy to, o. Jedzie cały czas za nami.
Cały czas skręt, skręt.
Identyczny samochód co twój, trzymaj kamerę.
Tak, patrz, a weź gdzieś skręć teraz i zobaczymy, stary, czy on pojedzie za nami, nie?
Dobra. Tylko teraz pokazuję, że nie będzie za dużo zakrętów. Ale to poczekaj.
Kurde. Zobaczymy, stary, co zrobią, nie?
Bo i tak na mapach zaraz będziemy skręcać. O, tu będzie.
Stary, jestem mega ciekawy, jaki tam skarb można znaleźć, nie? Ludzie pisali...
Nie będzie tam Oskar żadnego skarbu, come on. Okej, tu skręcamy.
Stary, no jak nie będzie? O, dobra, skręcamy. Zobaczymy, czy to auto też za nami, stary, skręci. Patrz, stary, jo! Też.
Dobra, Oskar, tak nie będzie. Wyjeżdżamy i ja po prostu daję dzidę, nie?
Stary, musimy ich zgubić.
Miejscowa jest za 3 minuty, czyli ja tutaj wiesz.
Stary, dawaj grzej. To auto cały czas za nami jedzie ogólnie.
Już nie! Rozejrzyj się!
No to poczekaj, stary. Założę się, że znowu skręcą za nami. Jadą za nami. Zrobiliśmy nawrotkę, skręciliśmy 3 razy i dalej są za nami, stary.
O! To prawda?
Dobra, musimy lecieć ich zgubić. Nie chcemy, żeby ktoś inny przejął nasz skarb, więc...
Ło, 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 ło!
Wow! Widocznie są jacyś inni poszukiwacze przygód i stary, dawaj grzej!
Ja mam w dupie ten skarb, ja chcę po prostu się ścigać!
Ej, to jest chyba gdzieś tutaj już.
Tak, powinno być tutaj, poczekaj. Tak, tu w lewo.
Dobra, stary, chyba ich zgubiliśmy.
To prawda.
Dobra, dawaj grzej na lewo i wysiadamy i... No i tyle. Tak. Tylko stary.
Pokazujesz to tu, tylko gdzie tu stanąć?
Tylko tu miał być dom.
Oskar, nie interesuje mnie to.
Dobra, dawaj na lewo, dawaj na lewo.
Parkuję.
Parkujemy.
Nie ma nikogo.
Stary, na pewno kebaba dzisiaj nie będzie, stary. Tu on będzie skarb.
No dobra, dawaj kamerę i wysiadamy. Oskar, dojechaliśmy już w to twoje zaczarowane miejsce. I co teraz?
Stary, no na razie zobacz, to w sumie miała być stara chata. To jest zaorane pole.
To pole. No dobra, mniejsza. Dawaj, pokaż, gdzie to ma być. Masz jakiegoś GPS-a dokładne namiary na to?
Dobra. Tak, czekaj. Dobra, stary, mam koordynaty.
Patrz, już wszystko ma sens. Zobacz, co jest tutaj. Kurde, w ogóle nieposionym. Nieposionym. Nie, chillowo. Widzowie, na pewno możemy tu być, bo ta działka jest i tak na sprzedaż. O tym mówię. Także, stary, ktoś wyburzył dom, który był tutaj i teraz jest po prostu muł.
Ewidentnie, ale to był... Dobra, według starych koordynatów na końcu domu, tam gdzie jest ten mostek, tam była jakaś piwnica.
No.
Dobra, stary, jedziemy.
Tam są jakieś tunele. Nie wiem, czy widzisz to, kamera tego nie widzi.
Tak. Tam, stary, były piwnice, więc tam mamy szukać ogólnie. Ludzie pisali, tylko właśnie ludzie, stary, pisali, że kto trafił tutaj, podobno nigdy jakby nie wrócił.
No.
Że słuch o tej osobie zaginął. Nie wiem, czy wierzysz w takie rzeczy, stary.
Stary, ja doświadczyłem ostatniego czasu, przez ostatni rok bardzo dużo dziwnych rzeczy. Słyszałeś coś? Także ja już, stary, mam jakieś urojenia w głowie, bo mi się nawet wydaje, że ktoś nas śledzi. Więc nie pytaj mnie, czy wierzę w rzeczy nawiedzone, bo to jest już poza moją banią, nie?
To jest gdzieś tutaj. Tam jest ten most. Gdzieś to powinniśmy kopać, stary.
Chodź ze mną, stary. Tu są te tunele, o których ci cały czas mówiłem.
Tak.
O, elegancko. Halo?
Yo. Wow.
I stary, taki tunel tu jeszcze jest. Wchodź pierwszy.
Idziemy tu?
Tak.
Stary, a jak tu są jakieś pająki? A w ogóle tu zwierzęta chodzą.
To prawda, zwierzęta, ale tu jakiś mega muł jest.
Staro... Czego my szukamy?
Oskar, to wszystko jest twój pomysł. Ja po prostu nie mam co dzisiaj robić, więc z tobą spędzam czas, nie?
Stary, no w najgorszym wypadku dostaniesz kebaba. W najlepszym znajdziemy jakiś skarb i będziemy, stary, bogaci.
A to prawda.
Może za tym tunelem, stary? O kurde. Ta miejscowa się dalej ciągnie.
O kurde, aż się w łeb walnąłem, stary.
Ta miejscowa się dalej ciągnie.
Gdzie my jesteśmy? Dobra, stary, ja chyba zawijam. Ej, co to jest?
Nie, no.
Patrz, widzisz? Ej, zobacz. Co to jest? Nie wiem, stary, po co przyjechaliśmy, ale znalazłem niezłą.
Stary, jaki złom.
Mega ładny zegarek, patrzcie.
Co? Pokaż. To jest zegarek?
Z takim ptaszkiem.
To jest zegarek?
No.
Stary, to jest jakiś żul to zostawił.
Stary, nie mów tak o ludziach, nie? A jak nacisnę? Nie, nie wiem. Weźmy go może do domu czy coś.
No, jakiś żulowy ten.
A jak wygląda w środku?
No i co, kliknąłeś?
Coś... Nie, on stary nawet nie chodzi chyba. Chodzi, ale pokazuje jakąś dziwną godzinę.
Stary, nie stawiam ci kebaba, bo znaleźliśmy coś, więc dawaj po prostu na chatę już.
O, come on! Co mi, to ja już wolę w ogóle tu nie jechać.
Stary, znaleźli... Dawaj na chatę.
Wracamy drugą stroną.
Ale w sumie na kebaba możemy i tak zajechać.
Jas. Czujesz się jakoś dziwnie?
Nie, czemu?
Ja się czuję jakoś taki bardziej wyspany. Jakoś taki jestem, jakbym dopiero wstał.
Ogólnie, w sumie, stary, jakby, nie wiem, słońce jakieś?
O,
Słońce jakoś inaczej świeci?
Dziwnie jest jakoś.
Dobra, stary, to idziemy na tego kebaba jeszcze?
Ja nie, już nie jestem głodny po takich akcjach. Chodź dawaj na chatę, to ci nauczę, jak się na głowie stoi.
Dobra, ale stary, ja i tak zamawiam kebaba. Ej, nie wiem, czy telefon mi zwariował, ale jest godzina wcześniej. Było jakieś cofanie czasu dzisiaj?
Nie, powinno być 15:30 teraz.
Stary, jest 13:30.
Bo jakoś o 15 wyjechali. Która?
13:30 jest, stary.
Co jest? Nie!
Ej.
To masz na pewno coś z telefonem nie tak.
Ej, no zobacz. Stary, musiało być jakieś cofanie czasu dzisiaj. Nie było, że wiosenne czy zimowe, czy coś?
Jest styczeń. Nie ma czegoś takiego jak cofanie czasu. Stary, zamów tego kebaba, wróćmy do domu i zapytamy chłopaków, jak to widzą. Bo może nam po prostu telefony ześwirowały, może stary jakieś pole magnetyczne było w tym tunelu. Nie wiem.
Stary, a co jeśli ten zegarek cofnął nas w czasie?
Wierzysz w takie... Oskar, jak jeszcze w potwory i Pennywise wierzę, to w takie rzeczy totalnie już nie wierzę.
Stary, ale no jak to wytłumaczysz?
Czyli w takim razie według twoich zeznań, jeżeli byśmy się cofnęli, załóżmy w czasie, to w tym momencie powinniśmy być w domu i jak pojedziemy teraz do domu samochodem, to będziemy na kanapie.
Powinniśmy być... Tak. Na kanapie jeszcze. No tak powinno być.
No to zapraszam. Oskar, mówiłem ci, że znalezienie czegoś takiego, jakiś flash po oczach, ostatni raz urbex.
Stary, ty to kliknąłeś.
No ale co z tego? No to, ale ty mi kazałeś jechać. To ty jesteś bardziej odpowiedzialny niż ja.
Dobra. Stary, obczajmy, czy rzeczywiście cofnęliśmy się w czasie.
Oskar, nie ma takich rzeczy.
Stary, jeśli rzeczywiście to zadziałało, to powinniśmy teraz być w salonie.
No to prowadź w takim razie. Mi się osobiście, no.
Stary, nie możemy wejść do salonu, bo nie możemy, jakby sami nie możemy...
Nie możemy spotkać samych siebie.
Tak, bo to zawsze ostrzegają przed.
Wiadomo, no. Dobra.
Ale by to było ja, jakby się okazało, że to jest naprawdę. W sensie, wiesz, no ile możliwości, nie?
Czekaj, chcesz powiedzieć, że jeżeli to będzie prawda, to będą jaja?
Możemy lotto puścić, które będzie za parę godzin, możemy... No stary, możemy wszystko.
Jasne! Co jest? To my!
Ej, ty fikołka robiłeś, rzeczywiście, stary. Co, o czym my gadaliśmy? Kebaba miałem ci postawić, stary. Ale nie, bo znaleźliśmy zegarek. To ty stawiasz kebaba. Stary, rzeczywiście kopnąłeś tą roślinę. Czy to jest, to się dzieje na serio, stary? Dobra, chowaj się. Chyba nas widzieli.
Ej, wierzę ci w 100%, stary, nie. To jak my teraz cofniemy?
Jeśli to się dzieje wszystko tak samo, to zaraz wyjdziemy z domu i w sensie...
Pojedziemy po zegarek.
Właśnie. Co wtedy?
Pytanie, czy chcemy, żeby to tak zostało, czy możemy powstrzymać ich przed tym. Tylko nie możemy ich powstrzymać w żaden sposób, bo wtedy zrobimy sobie krzywdę i nam się coś stanie.
Możemy spróbować. Oni nie mogą nas zobaczyć, nie?
Dobra, Oskar, nie ma czasu, bo dosłownie oni, w sensie, że my już wyszli, no oni w tej chwili wyszli, także za 5 minut będą się widzieć.
Ej, wychodzą, wychodzą. Stary, śledźmy ich.
Dobra, let's go.
Zobaczmy, czy rzeczywiście jadą na miejscówę.
Powalona akcja. Czekaj, jechaliśmy moim samochodem, czyli musimy teraz jechać twoim samochodem.
Tak, już powinniśmy wsiadać.
Ej, ale wiesz co jest porąbane, stary? Ja mam kluczyki do swojego samochodu i teraz są jakby dwa kluczyki do samochodu.
Dwa komplety są, stary.
Nie możemy, stary, bo jeżeli ja sobie zabiorę samochód, to się okaże jakby... Co tu się w ogóle dzieje? Jakiś pies, jakieś samoloty? Nieważne. Jeżeli ja zabiorę swój samochód, to pomyślę... Wychodzi.
Wychodzą, dobra, cicho, cicho, cicho.
Ej, o czym my możemy gadać? Czekaj, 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 czekaj.
A, to pies,
To ten pies, stary, nieistotne. Pamiętasz, my też coś słyszeliśmy wtedy.
Tak, to byliśmy my, stary.
To byliśmy...
Yo! Ale stary, to było zanim się cofnęliśmy w czasie.
To prawda, czekaj, wracam. W tej chwili wyszliśmy z furtki.
Czyli co, do mojej fury, do mojej fury.
Do twojej furtki. Ale powoli, Oskar, powoli. Przecież my jesteśmy tu sami.
Gdzieś tu powinni być ogólnie. Dobra, są, patrz. Jedziemy za nimi, stary. On powinni jechać na tą miejscówkę, więc to jest dosyć niedaleko. Ej, jak przyspieszyli w ogóle. Co oni tak lecą? Zauważyli nas? Nie no, dobra, ale kurde, tak jakby chcieli nas zgubić. Jedziemy tu, kurde. Aj, ale... Ja pierdzielę, mam nadzieję, że nie ogarnęli, że ich śledzimy, no bo w sumie jakby to mieli ogarnąć? O, już dojeżdżamy, już dojeżdżamy, dobra. Prawie ich zgubiliśmy, ale na szczęście wiemy, gdzie to jest, no bo tam byliśmy, więc... I to jest tutaj, dobra, dojeżdżamy.
Zobacz.
Oni jadą dokładnie na tą miejscówę, stary.
Oni, czyli my.
Czyli my śledziliśmy samych siebie, stary.
Zatrzymaj się, zatrzymaj się na chwilę. Kurde, jest tak pod światło, że nie widać, ale normalnie jest ten. Widać, jak zaparkowali. Czekaj, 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 czekaj. O czym my tak długo gadaliśmy?
Stary, o kebabie.
O, dobra, wysiadamy. Tak, są już stary dosyć daleko.
Poszli. Dobra, podjeżdżamy.
Możemy podjeżdżać. Park obok tam Toyoty. Nice. I od razu stary w krzaki, nie?
Twoja Toyota.
Od razu w krzaki, żeby nas nie było widać.
Tak.
Stary. Ech, dobra, idziemy dalej teraz.
Jak my teraz wrócimy?
Nie mam pojęcia.
Zgubiłem nas.
No bo weszliśmy tam do tamtego tunelu za nami. Bardzo ciężka akcja. Czuję się tak, jakby to wszystko się wydarzyło, ale się nie wydarzyło.
Jeszcze.
Jeszcze, nie?
Chodźmy. Zdrowie już.
Po drugiej stronie?
To jest ten moment, że znalazłeś zegarek.
Światło! O, co to było? Misiu kolorowy. Wisisz mi co najmniej 10 kepsów codziennie na do końca dnia.
Ej, czekaj, czekaj, czekaj.
Życia.
Miałem mega dziwny sen, że znaleźliśmy zegarek?
To nie był sen, Oskar. Też przecież się obudziłem przed chwilą tutaj obok ciebie.
To nie był sen.
Zrobiłem tylko taki flash biały, jak go nacisnąłem. I...
Stary, ty go kopnąłeś? Czyli to dla...
No bo nie, wróciliśmy po prostu teraz do domu. Ktoś nas pewnie po nas przyjechał.
Czekaj.
Moją lokalizację ma dużo osób, więc ktoś po nas pewnie przyjechał i nas zostawił, żebyśmy się tu zdrzemnęli.
Czyli co, wszystko git? Ej, stary, zobacz za oknem! To my, stary!
To byliśmy my!
Dobra, dobra.
Jaki plan? Czekaj, co byśmy zrobili my wtedy, gdybyśmy byli teraz tam?
Stary, na miejscówę, na miejscówę!
Idziemy to zobaczyć? Nie. Teraz po prostu? Ale po co?
Stary, jak najszybciej, to się wszystko zapętla cały czas. Musimy zniszczyć zegarek na miejscówce.
Let's go, let's go.
Musimy zdążyć przed nimi!
Dobra, Oskar, mi i widzom należą się wyjaśnienia.
Stary, nie ma czasu. Dobra, wszystko, stary.
Przyjechaliśmy tu, jeszcze nie ma nas z przeszłości czy przyszłości?
Stary. Wszystko wytłumaczę, ale nie mamy dużo czasu, stary. Jeśli oni, czyli my, wpadliśmy na ten sam pomysł, to wszyscy teraz biegną po ten zegarek, stary. Jesteśmy, stary, teraz znowu w czasie pierwszym.
No.
Zanim się cofnęliśmy, zanim znaleźliśmy zegarek, ale jesteśmy też po tym, czyli już go znaleźliśmy. Więc jeśli moja teoria ma sens, ten zegarek cały czas tu jest. Jeśli, stary, go teraz schowamy, czy go zniszczymy, to nigdy nie przeniesiemy się w czasie.
Bo go nigdy nie znajdziemy, przez co kupisz mi kepsa?
Bo go nie...
A co się stanie z nami?
Ale ty go nie zjesz, tylko zje go ten...
Ale słyszysz, co się stanie z nami, skoro my jesteśmy poza jakby naszą linią czasową?
My, stary, My powinniśmy wrócić wtedy do swojej linii czasowej.
Czyli to już koniec.
Stary, dobra, nie ma czasu.
Dzięki. Była super przygoda.
Chodź, nie ma czasu, stary. Jadą, jadą my, stary.
Yo, yo, yo! O, nie posionym, nie posionym!
Stary, dawaj szybko.
Idę, idę.
Oby to miało sens, stary. Jest!
Jest zegarek?
Jest, stary, jest zegarek! Czyli, stary, jeszcze nigdy go nie znaleźliśmy tutaj.
Bierz go. Bierz go i wywalamy go jak najdalej.
Dobra, stary, to przed siebie gdzieś.
Jak najdalej. O panie. Nawet jakbym wiedział, gdzie on poleciał, to bym go nie znalazł.
Nawet... Stary, nawet ja nie wiem, gdzie poleciał, ale widzowie, jeśli chcecie, żebyśmy wrócili po ten zegarek, zobaczyć, jakie ma jeszcze możliwości, to zostawcie 5000 łapek w górę i wtedy nagramy taki film. Na ten moment musimy uciekać, nasi my wrócą tutaj, nigdy nie znajdą, ty będziesz miał kepsa, a my wrócimy do swojej czasoprzestrzeni, wszystko będzie git.
Pierwszego zegarka. Idealnie.
Idealnie, dobra, dawaj, stary, wracamy.
Ej, Oskar, Oskar, Dementor?
Wow, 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 wow!
Nie wiem, nie wiem.
Stary! Dobra, nie, no, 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 no.
Dobra, spadaj, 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 spadaj. Dobra, tędy nie zdążymy.
Dobra, widzowie, nie wiemy, co się...
On idzie, stary, dawaj szybko.
Co to jest? Widzowie, nie wiemy, co się dzieje, ale na ten moment kończymy ten odcinek.
To kończ szybko i spadamy stąd, elo!
Kończymy, dobra, na razie!